Rozmawiamy z Michałem Abkowiczem, organizatorem turnieju Berlin-Polska Cup 2008, który odbywa się na polu pod Berlinem. Skąd pomysł takiego pięknego turnieju?
Pomysł na turniej Berlin-Polska Cup narodził się 2 lata temu w redakcji magazynu Berlin. Pomysł na turniej wynika stąd, że staramy się łączyć środowiska gospodarcze, polityczne, medialne z Berlina i z Polski. Wynika to z tego, że do tych właśnie osób, do tych środowisk kierujemy naszą gazetę, czyli magazyn Berlin oraz portal berlinpolska.pl. Turniej rozgrywany jest po raz drugi na polu Mocenersee pod Berlinem. Jest to pole, na którym 4 razy rozgrywane były zawody z cyklu PGA Tour, także pole naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Cieszymy się, że w tym roku zaszczycił nas swoją obecnością ambasador Marek Prawda, prezes PAIZ-u Paweł Wojciechowski i wielu innych znakomitych gości. Łącznie niemalże 200 gości bawiło się na turnieju Berlin Polska 2008, bo to już druga edycja turnieju.
200 osób na turnieju to sporo. Nie mówimy o grających, ale jak graliśmy, widzieliśmy tutaj sporą akademię golfa. To byli goście z Niemiec czy Polacy?
Byli u nas i goście z Niemiec, i Polacy. Staramy się, żeby turniej miał charakter polsko-niemiecki. Flighty ustawiane są tak, żeby w każdym byli i Polacy, i Niemcy, a więc staramy się, żeby ta integracja była maksymalna. Nie zamykamy się tylko na doświadczonych golfistów, staramy się też zapraszać przedsiębiorców, dziennikarzy, polityków z Polski i Niemiec, którzy uczą się golfa i to jest dla nich okazja, żeby po raz pierwszy trzymać kij w ręku, uderzyć w piłeczkę. No i wiadomo, że golf jest świetną okazją do tego, żeby w niezobowiązującej atmosferze, ale też w takim prestiżowym trochę środowisku i towarzystwie spotkać się, porozmawiać o tych sprawach polsko-niemieckich.
Golfiści z Polski oczywiście są zadowoleni, jak odbierają to koledzy z Niemiec taką inicjatywę. Podoba im się to?
Kolegom z Niemiec też się podoba, mamy takie sygnały, że są zadowoleni zarówno nasi partnerzy, na przykład spółka Berlin Partner, która zrzesza ponad 300 berlińskich firm, drugi raz już angażuje się z nami w to przedsięwzięcie, zaprasza coraz więcej gości.
Golf. Twój sposób na życie.